Witam, nazywam się Tomasz Iwan. Witajcie w programie Extra Time. Temat boczny pomocnik, niezależnie czy to z prawej strony, czy z lewej. No, pozycja, która jest pozycją chyba bardzo trudną dla zawodnika, bardzo ważna dla drużyny, ponieważ sama nazwa wskazuje, to jest pozycja pomocnika, czyli człowieka, który powinien być zarówno w odpowiednim momencie, zarówno brać udział w grze ofensywnej, a kiedy trzeba w grze defensywnej. Czyli nie mamy tu czegoś takiego jak na przykład w przypadku napastnika, który ogranicza się tylko do tego, by zdobywać bramki, by koncentrować się na założeniach ofensywnych, tylko też do pomocnika, zwłaszcza bocznego, często należy gra w defensywie. W momencie, kiedy włącza się pomocnik boczny drużyny przeciwnej, czy też obrońca, na pewno też trzeba często wspomagać kolegów z linii defensywy. No ale też oczekiwania ofensywne od tak zwanych skrzydłowych, jeżeli gra się w systemie 4-4-2, to jest system, który często u nas w kraju jest stosowany, są dosyć duże, bo ten skrzydłowy powinien w odpowiednim momencie starać się dojść z piłką do linii końcowej, dośrodkować, bądź też starać się przełamać, wejść do środka, uderzyć. W momencie, kiedy akcja jest z lewej strony, to prawy pomocnik powinien wtedy automatycznie znaleźć się w polu karnym, zamykać akcję i odwrotnie, jeżeli akcja jest z prawej strony, to lewy pomocnik zachowuje się podobnie. No, jest to pozycja, która przede wszystkim jest bardzo pozycją taką ciężką, wymaga wiele, wiele zdrowia od zawodnika. Nie każdy jest predysponowany do gry na tej pozycji. Na tej pozycji trzeba robić ogromne ilości kilometrów podczas meczu. Zawodnik się praktycznie nie zatrzymuje, bo cały czas bierze udział i w ofensywie, i w defensywie. Na pewno umiejętności gry 1 na 1 są tutaj również bardzo przydatne, zwłaszcza w przypadku wyprowadzania ataków, kiedy trzeba minąć obrońcę, kiedy trzeba dojść do linii końcowej i jeszcze celnie dośrodkować. Na pewno też umiejętności techniczne, bo na dzień dzisiejszy dobre, celne, mocne dośrodkowanie wymaga takich umiejętności. I często też jest tak, że ci boczni pomocnicy są troszeczkę może niedoceniani, niewidoczni, bo gdzieś bramki strzelają napastnicy, ale tak się w wielu przypadkach zdarza, że to właśnie po dośrodkowaniu, po wrzutce bocznego pomocnika, więc pozycja bardzo odpowiedzialna, ale też i uważam, że bardzo trudna.
I pozycja, która gdzieś sprawia, że zawodnik grający właśnie tam robi tak zwaną czarną robotę, dośrodkowuje, bramki zdobywa ktoś inny, ale ja myślę, że ci, co znają się na piłce, to na pewno doceniają mocno rolę dobrych bocznych pomocników. Tak, no ja myślę, że polska piłka słynęła zawsze i nadal słynie z dobrych bocznych pomocników. Na dzień dzisiejszy na pewno jest to Błaszczykowski, który swoimi występami, swoimi umiejętnościami pokazuje, jak powinien grać boczny pomocnik, nowoczesny, bo przyjmijmy i wiemy to wszyscy, że gdzieś ta gra bocznych pomocników również na przełomie tych lat się mocno zmienia. Z czasów wcześniejszych również Polacy tutaj słynęli, czy można tu postać Smolarka przywołać, który też często występował na tej pozycji i też był takim motorem napędzającym grę ofensywną. Ale może wróćmy do Kuby Błaszczykowskiego, który no, pokazuje, że boczny pomocnik to nie jest tylko postać zamknięta gdzieś tam przy linii bocznej, który nie zachowuje się jak pociąg i jeździ tylko po tej jednej stronie, po torach, w tą i z powrotem. Często też swoimi niekonwencjonalnymi akcjami właśnie powoduje, że sam zdobywa bramki albo też wypracowuje bramki kolegom, schodzi do środka, szuka pozycji, nie jest przywiązany do tej bocznej linii i to powoduje też duże zamieszanie w szeregach przeciwnika, więc myślę, że Kuba Błaszczykowski to jest jak najlepszym przykładem, że boczny pomocnik to nie jest tylko gra przy samej linii, ale też często i zmiana tej pozycji, oderwanie się. Natomiast no, cały czas cechy, które predysponują ludzi do gry na tej pozycji, to jest na pewno dynamika, szybkość, duża wydolność organizmu, bo ta ilość pokonywanych kilometrów w czasie meczu jest duża. Jeżeli, tak jak w przypadku Kuby, dodamy znakomite umiejętności techniczne, świetny dribbling, uderzenie, no to można powiedzieć, że mamy wzorcowego bocznego pomocnika.